Elo, z tej strony Igor i dzisiaj gramy w Match Masters. Od każdego słyszę, że to jest fajna gra, od niektórych słyszę, że to jest beznadziejna gra. E, wczoraj nagrałem fajny odcinek, ale usunąłem go nie, niechcący, e, a nagrywałem go od początku, dopiero co zainstalowałem. Ale dobra, no to teraz można zagrać. Jak chcecie zagrać ze znajomymi, wchodzicie tu w te trzy kreski, dajecie zagraj ze znajomymi, dajesz, ktoś z was daje otwórz, ktoś z was daje utwórz i tam pisze taki kod, ten drugi tu wpisuje ten kod, daje dołącz i na przykład wpiszę taki byle jaki. Klikam dołącz i no i was łączy po prostu. A kto nie ma internetu w domu lub na zewnątrz, w domu na pewno każdy ma, ale jak ktoś nie ma, no to nie możecie zagrać. Więc, dobra, to czekajcie, ja idę grać pierwszą rundę. Jak coś, to odblokowałem dopiero tyle. Rakieta mi się podoba. Zużyto ostatni slime, ale może zdobyć więcej za pieniądze. A. Patrzę, co to jest ten my. To pieniądze, dobra. Widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy. No dawaj, runda pierwsza. Ruchy masz dwa, a jeśli zdobędziesz poczwórny albo jakiś tam, to masz więcej ruchów. Nie wiem dlaczego. Ale po prostu tak jest. Nie wiem. Ale to jest takie, no, muszę zbierać te, te, żeby mieć do tego slime'a, do tego tak jakby ulta. Choćby. O, no i miałem dwa ruchy, no i... No, no i miałem dwa ruchy i uzbierałem dwanaście. Trzy uzbierał. Dziesięć! To dużo! Ale nie ma szans. Nie wiem, dobra, jeszcze można spróbować. Tu mam. Łatwo. O nie, on to wykorzysta, te zielone w lewym górnym rogu. Wykorzysta to pewnie. Mówiłem. Wiecie, że ja to przegram, nie?
Yy. Teraz może... Ej, ja tu nie mam co ten. Wykorzystam młotek z stokletu. O, dało mi to trochę. Kurde, tu jest ten czas głupi. Yy, jeszcze, jeszcze, nie, nie. Dobra, tu mam, jest. Osiem aż. Nie wiem, jeszcze jeden ruch, a ja tego nie widziałem. Dobra, jestem ślepy chyba. Kurde, ja to chciałem. Ja chcę to wykorzystać. Kurde, no nie, on mi wszystko zabiera, nie? Yy, dobra, gdzie tu? To... I... O, tu mam, dobrze. Nie, kurde, czterdzieści osiem. O, i to jest ostatnia runda. Trzy. I... Nie, czemu to pewnie... Kurde, no i weź mi to. Kurde. Więc mogę go wykorzystać, slajma. Aktywacja i co on robi? Ty, fa... Ej, on jest fajny. Patrzcie, osiemdziesiąt dwa zebrałem. Ty, on jest taki dobry ten slime. Jak będę grał z moją mamą, to z nią wygram na sto procent. Teraz, z tym slime'em. O, rakietka, rakieta. Ta, teraz zbieram na rakietę. Slime'em grał oczywiście. Widzimy się zaraz. Z Kanadą grał. Jazz Kanada. To mam pierwsze. Yy... Tu mam czerwone, ale ja bym nie chciał czerwone. Dobra, że wezmę to czerwone. O nie, tylko sześć punktów. Tylko sześć punktów. Siema, siema. Taniec. Ty, ja, on jest ślepy. Chyba. Jezu, on jest ślepy, na szczęście. Jakiego mi gracza dobrało? Łatwo, łatwo, nie widzisz to, nie? Trzeba patrzeć. Trzeba patrzeć, trzeba patrzeć. Nie, proszę, zostaw mi te gwiazdki niebieskie. Bo mówiłem ci coś.
Kurde, o tu mam niebieskie. dwadzieścia dziewięć tylko. Ile? A, o. Points.
Round four. Your turn.
Jest tu gwiazdka, jest tu gwiazdka. Nie ma tu gwiazdki. Ten, ten, ten.
Booster ready.
Aktywacja jest! Najlepszą jest. Patrzcie, ile tu mi wie, weźmie tego. A, dwanaście.
Extra move.
Extra move. A i, e, i jeśli będziesz mieć podwójne, to masz poczwórne, znaczy się, to masz jeszcze jedno. Dobra, ja się zagaduję, a tu nic nie ma. Dobra, tu mam, jest. Jakie szczęście. O, jeszcze tu mam. Jest, siedemdziesiąt. Dobra, łatwo z nimi. Oni są tacy słabi. Ale widzowie, jest godzina dwudziesta dwanaście. A ja... Sorry, jednak nie będzie dwóch odcinków. A myślałem, że będzie dwa, bo ja już jestem zmęczony, bo dzisiaj tyle jeździłem. Tyle miałem. Yy, no jeździłem wszędzie prawie. Więc no, nie miałem czasu na, na, na nagranie filmiku, ale niedawno dopiero wróciłem. Ale to beznadziejne coś. To jest beznadziejna ta farma. Wczoraj ją chyba... A, przeszli. Jest, wygrałem, ale łatwo z nim. Łatwo, łatwo. Jest, mam rakietę! Jest, mogę zagrać rakietą. Nie, dzięki Bogu. Jest, mogę rakietą zagrać. Dobra, widzimy się zaraz. O, z Brazylią da grał. O, i teraz to to jest prawdziwy człowiek. Wiecie czemu? E, gdy piszę jazz i jakieś tam cyfer, jakieś tam e, cyferki, to znaczy, że to nie jest człowiek i robot. Teraz gram e, z tym, z, z prawdziwym człowiekiem, bo ma się nazwa jakoś, nie? Daj.
Your turn.
Yy, mam trzy. Już do mojej rakietki mam. Yy, tu mam kolejne trzy do mojej rakietki.
Round two.
E, o, e, i jeszcze jeden i już mam rakietkę, bo chcę w końcu zobaczyć, co ona robi. O, on ma slajma, ten gość. Ten gościu ma slajma. Co typek. No i jak zwykle ślepy.
Ej! To walczona też jest ta rakieta. O, ej, cztery naraz. Dobra, teraz wygrywam z moją mamą co chwilę, teraz będę wygrywał chyba. Jestem taki dobry teraz. Widzicie to? Nie, jestem za dobry w to. Nie wierzę. Jest siedemdziesiąt dziewięć, łatwo z nim. No i możesz już płakać, iść stąd. Już nie wygrasz. Bardzo mi przykro. Tańczę, tańczę. Jest, tu mam. Pyk. Yy, pyk. Kurde, myślałem, że mogę jeszcze jeden. O, mam dziewięćdziesiąt jeden. O nie, slime. O nie. A i tak, i tak mnie nie dogoni chyba. Mam taką nadzieję. A i mnie nie dogoni. Ej, ja dobiję do stówy dziś. Dobijam dziś do stówy. On jest ślepy na serio. Patrzcie, pyk, tu. Yy, pyk. Strzałeczki. sto siedem, nie wierzę. sto siedem, on ma sześćdziesiąt dziewięć. Nie wierzę, że ja mam sto siedem. Pierwszy raz mam stówę. On jest slajma. A, e. Ej, bo się zbliża do mnie. Ej. Dobra, no i łatwiutko. Rakietka jeszcze. A to ile? dziewiętnaście da? dwadzieścia dziewięć! Lecimy po reko. O, to se zbije. Co to robi? Ej, to też jest fajne. Ej. Ej, dobra, jeszcze gdzieś mogę. Jest, wygrana sto pięćdziesiąt osiem punktów do dziewięćdziesięciu czterech. Tak jest, dwadzieścia pięć punktów zdobyte. No, co to się dzieje? A, no fajnie. Nie, po co jak coś znajomy? Sklepik zobaczę. Ej, za darmo mi prezent. A po co mi te farby? Te farby są do kitu.
E, dobra, to jak, tak jakby ja już kończę e, i widzimy się jutro. Chyba jutro, bo nie wiem, czy jutro też nie będę mieć czasu, czy może będę, ale e, dobra, to widzimy się jutro. Pa!